Do diabła z grami. Kanał Do Diabła z Grami jest wspierany przez sklep Electronic Dreams w w w kropka electronic dreams kropka p l. Sklep dla prawdziwych graczy. Wpadaj na mój Patronite i pozwól mi rozwijać moją twórczość. Dla patronów są przewidziane konkursy. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Do Diabła z Grami, a my lecimy z najciekawszymi premierami listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Just Dance dwa tysiące dwudziesty drugi, czyli najnowsza odsłona bardzo lubianej, bardzo popularnej gry tanecznej, której ja fenomenu absolutnie nie potrafię zrozumieć, no ale jeżeli tutaj na moim kanale mam widownię, która lubi tańczyć, moi drodzy, no to powinniście mieć ten tytuł jak najbardziej na uwadze. Kolejna gra, czyli Call of Duty Vanguard, czyli skrypty, cutscenki, wybuchy, headshoty, strzały, wojna, multiplayer, pewnie później też zombie oraz cała masa broni, moi drodzy. Ja zawsze przed premierą każdego Call of Duty narzekam, a potem gram i bawię się naprawdę świetnie i bardzo możliwe, że tym razem będzie podobnie. Kolejny tytuł, a tak naprawdę D L C, to Animal Crossing Happy Home Paradise, czyli dodatek do kultowego tytułu, w którym będziemy mogli budować dla naszych leśnych przyjaciół przeróżne domki.
Something new is on the horizon.
Już widzę, jak moja żona przepada na kolejne trzysta godzin. No ale polecam, polecam, jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie.
Our destination is this archipelago, made up of several.
Kolejna gra, czyli Smurfy Misja Złoliści.
Having a belief problem?
Tak jest, tutaj Polacy postarali się z tłumaczeniem. Moi drodzy, będzie to platformer, który o dziwo zaskakująco wygląda dobrze na zwiastunach i mam nadzieję, że tutaj tego nie skaszanią, a jeżeli nie skaszanią, to pewnie sprawdzę, ponieważ dobrych platformerów jest jak na lekarstwo.
You don't know what to do anymore? Your search is over. Handy Smurf introduces you to the Smurfizer. Built in nature-friendly material.
Kolejna gra, czyli Blue Reflection, która wychodzi na PlayStation cztery i Nintendo Switch.
私 たちは本 当に大切な も のを探 す旅に出た。
Mamy tutaj do czynienia z bardzo mocno japońskim, e, R P G-iem, którego japońskość, słuchajcie, tak mocno bije z ekranu, że w zasadzie nawet nie wiem, co powiedzieć. Powiem tylko tyle, że jak zobaczę recenzję, to się bardzo możliwe, że tym tytułem zainteresuję, ponieważ japońskie R P G uwielbiam. Kolejna gra, czyli Forza Horizon pięć na Xboxy, P C-ty oraz wszystkie te, wiecie, sprzęty Billa Gatesa. E, dla miłośników motoryzacji jest to najprawdopodobniej najlepszy tytuł na ziemi. Ja miłośnikiem motoryzacji nie jestem i odpuszczam, aczkolwiek doceniam naprawdę ogrom pracy, który włożyli twórcy w tą grę. No tytuł wygląda tak realistycznie, że momentami można to pomylić z relacją, wiecie, z jakichś wyścigów, tak? Otwarty świat, ogromna ilość aut, fotorealistyczna grafika, więc to są, myślę, że rzeczy, które sprawią, że cała masa osób będzie chciała ten tytuł zakupić. Kolejna premiera to Final Fantasy pięć Pixel Remastered na telefoniki komórkowe. Więc chciałbym tylko wyrazić moje zażenowanie i wkurzenie, ponieważ bardzo chciałbym zobaczyć te wszystkie części Final Fantasy Pixel Remastered na, na przykład na Nintendo Switch lub też na jakichś innych konsolach. Konsolach, a nie na telefonie. Kolejna gra to G T A Trilogy, moi drodzy, Definitive Edition, która wychodzi na PlayStation cztery, pięć, Xboxa Series X, Xboxa One, Nintendo Switch, komputery osobiste, Pralki, zmywarki oraz suszarki, słuchajcie, i lodówki. Gra wychodzi dosłownie na wszystko i bardzo tutaj widzę, że popularne jest to, że wszyscy narzekamy na cenę tego, jak bardzo droga będzie ta składanka, ale wszyscy narzekają, a każdy i tak kupi i będzie się świetnie bawił. Ja jestem bardzo zainteresowany tym tytułem, przyznam, że dla mnie ta właśnie trylogia trzy D G T A to pozycja absolutnie kultowe, no i bardzo bym chciał w nie przejść, w nie przejść? Je przejść na Nintendo Switch, moi drodzy. Kolejna gra to bardzo mroczny, brutalny horror, który nazywa się Pups and Purrs Animal Hospital na Nintendo Switch, czyli gra, w której, tak jak widzicie, wcielimy się w weterynarza, który będzie głaskał kotki. Myślę, że się tym zainteresuje. No a jeżeli ja to nie ja, to kupię żonie.
Droids, in this blend of action, role-playing, and adventure.
Okej, kolejna gra, czyli Star Wars KOTOR. Przekultowy tak naprawdę tytuł.
Will you use the Force for good, or will you be lured to the dark side?
E, moi drodzy, który jest R P G-iem z podobno świetną fabułą, podobno zajebistymi mechanikami, ale ja nie jestem absolutnie fanem Gwiezdnych Wojen, więc ten tytuł odpuszczę.
Your choices determine the galaxy's fate in Star Wars Knights of the Old Republic, launching on Nintendo Switch November eleventh.
Kolejna gra to tutaj już nie odpuszczę, słuchajcie, czyli Shin Megami Tensei pięć.
Pre-order the game today on
Demoniczny, mroczny, bardzo taki ponury japoński R P G, który jest jedną z głośniejszych premier na Nintendo Switch tego roku.
Another Tokyo exists, a post-apocalyptic world where angels and demons reside.
No ja czekam, bardzo możliwe, że zobaczycie ten tytuł, ten tytuł na moim kanale, ponieważ zamierzam wziąć go najprawdopodobniej na premierę. A no i wy też myśleliście, że protagonista jest, w sensie, że protagonistka jest protagonistą?
Suddenly, you fuse with a mysterious figure, gaining the...
Ja tak myślałem bardzo długo. Myślałem, że w grze chodzimy babeczką, a chodzimy jednak facetem. Ale to nieistotne.
The world is now transformed into a sprawling, demon-infested wasteland.
Istotne jest to, że gra wychodzi dwunastego listopada i zapowiada się naprawdę, naprawdę świetnie. Kolejne tytuły to BloodRayne jeden i dwa Revamped Edition, moi drodzy. E, piszę, w sensie mówię o tym dlatego, bo nie wiem, dlaczego ktoś to remasteruje, skoro te tytuły były po prostu moim osobiście zdaniem kiepskie, tak? Ja skończyłem to na e, jedno, jedynkę bodajże tylko na PlayStation dwa, no i nie byłem zadowolony. E, kolejny tytuł to Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, czyli jeszcze więcej wojny, moi drodzy. Wybuchy, multiplayer, strzały, headshoty. A, chyba mówiłem to przy okazji Call of Duty. No ale wiadomo, słuchajcie, jedno i drugie pasuje, czy opis pasuje do obu tytułów. Fani strzelanek będą tutaj na pewno prze, absolutnie przeszczęśliwi. Kolejny tytuł to Pokémon Shining Pearl and Bri- Brilliant Diamond, czyli remake gier z bodajże Game Boya Advance'a. Powiem wam tak, zawsze chciałem mieć Game Boya Advance, nie, Game Boy Color. Game Boy Color, jak byłem dzieciakiem, nigdy go nie miałem i zawsze chciałem zagrać te Pokémony, jak byłem dzieckiem, tak? I też nie zagrałem, więc istnieje bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że zainteresuję się tym tytułem i w końcu zrozumiem, na czym polega ten cholerny kult Pokémonów, moi drodzy. Kolejna gra, czyli Farming Simulator dwadzieścia dwa. Będziemy mogli e, zarządzać naszą farmą, słuchajcie, zbierać żniwa, kupować najnowsze maszyny rolnicze, nach-, nachlać się z kuzynem i dać mu w gębę. No, może bez tego akurat, ale gra będzie takim typowym symulatorem wiejskiego życia z bardzo zaawansowanym, wiecie, managementem wszystkich tutaj nasion, maszyn i tak dalej. Absolutnie nie dla mnie, aczkolwiek tytuł zyskał bardzo dużą popularność na świecie i myślę, że ma dużą ilość zwolenników.
Bardzo możliwe, że również na tym kanale i dajcie mi znać w komentarzach, jeżeli tak faktycznie jest, moi drodzy. Ostatnia gra, czyli Asterix i Obelix Slap Them All, czyli dla mnie najprawdopodobniej jeden z najbardziej oczekiwanych tytułów tego miesiąca, w sensie nadchodzącego listopada. Dwuwymiarowa bijatyka, która wygląda jak najlepsze bijatyki, słuchajcie, arcade z lat dziewięćdziesiątych. E, tutaj mamy piękną rysowaną grafikę, no i bardzo ciężko będzie to spa-, spitolić. Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Napiszcie mi w komentarzach, jakie premiery Was interesują najbardziej w listopadzie, a my widzimy się w kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z Grami. Na razie, cześć i czołem.
Let's get going.